Witajcie na kanale Zdrapkowe Małżeństwo. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was wznowienie, premierę, to zależy jak kto woli, Extra Linii.
Jest to jedna z naszych ulubionych zdrapeczek. No i jak już się okazało, jedna jest wygrana.
Tym razem leży po mojej stronie. Jest to zdrapka z numerem 19, ale mamy tutaj dwie zdrapki z numerem 1, bo są to dwie różne paczki. Także no zobaczymy, co tu na nas czeka.
Mamy też jedną z numerem 13, czyli teoretycznie pechową, ale ostatnio przynoszą nam dość spore sumki.
Także zobaczymy. Oczywiście jest to rywalizacja mąż kontra żona. No i zobaczymy, co tym razem na nas czeka. Generalnie wdrapaliśmy oczywiście je wstępnie, zostawiliśmy po 10 symboli, w jednej zostały 8, bo się trochę zapędziłam. No ale myślę, że nic złego się nie stanie. I zaczniemy sobie od tej z numerem 1.
Dobra, pierwsza zdrapeczka to będzie moja. No to zobaczmy, jaki tutaj nam się ukrył kolejny symbol. Mamy parasol. Dobra, w pierwszej jej nie ma, w drugiej już mamy. Dalej nie ma. Nie ma, o, tutaj mamy. W kolejnej nie ma, ale w przedostatniej znalazł się jeden parasol. I w ostatniej też pusto. No to sprawdźmy kolejne symbole. Są to kości. Czyli tak, w pierwszej zdrapeczce nie ma, ale w drugiej mamy linię tylko pionową, czyli nie tą, co powinniśmy, jak zawsze, na odwrót. Później mamy środkowy symbol. Później po prawo, no czyli tych kości nawet jest. Później, no w każdej jest po jednej, nie, ale tu mamy trzy. Jest dobrze. Nawet bardzo dobrze, ale zobaczymy, czy nas to później uratuje. No i w ostatniej nie ma. Dobra, następny symbol to ptaszek. Coś rzadko trafiam akurat ptaki w zdrapeczkach. Więc tak, w pierwszej mamy pojedynczy, w drugiej nie ma, w trzeciej nie ma, w czwartej nie ma, w piątej nie ma, w szóstej nie ma, w siódmej nie ma i ósmej też nie ma, czyli jeden ptaszek na całą zdrapeczkę. No to zobaczmy kolejnie. Kolejny symbol to serce. Serce chyba gdzieś było, a zacznijmy sobie od dołu. Mamy już dwa serduszka. Tutaj nie mamy. Kolejnej brak, brak. No i to by było na tyle z serca. Dobra, no to już zbliżamy się. Podkowa. Gdzieś tu ją widziałem. Pierwszej nie ma. Drugiej, trzeciej, czwartej. O, mamy podkowę.
Jest przynajmniej jedna. No i tylko jedna. Dobra. Jeszcze trzy symbole do końca. Mamy arbuz. No to już nam sytuację bardziej ratuje, bo go widziałem w wielu miejscach.
Chyba chodziło Ci o słońce albo o cytrynę co najwyżej.
Arbuz też jest spoko.
No wypełnia linię, ale
Nic wygranego. O, tak bym to powiedział.
no,
I tyle. Dobra, przedostatni symbol, balon. Zrobi nas balon to zdrapeczka?
mam nadzieję, że nie. Rower też by się przydał.
No.
Okulary.
Okulary byłyby fajne.
Nawet klucz byłby spoko.
Po pierwszej. Dobra, no to ostatni symbol. Jak obstawiacie?
Coś, co się nie przyda, czego nie ma. Mówiłam.
Czapka.
Dwójki nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
Uuu. Zdrapeczka pusta, jeszcze dla pewności. Kontrolne. Tak.
Więc pora od razu na moją z numerem 1. Zobaczymy, co tutaj. Na początku mamy dzwon. No to sprawdzamy po kolei. Tutaj jej nigdzie nie ma. Tutaj mamy. Później tutaj jest. I tutaj. Ok. Kolejny symbol to tęcza. Mamy ją tutaj. I jeszcze jest tutaj. Tutaj. Dalej mamy księżyc. No to sprawdzamy. O, tu był jeszcze dzwon. Księżyc mamy tutaj. I mamy na samym dole. Na razie tyle. Dalej leżak. Leżak, leżak, leżak. Czy gdzieś w ogóle jest leżak? Tak jest. Mamy leżak tutaj. Ale to jest niestety jedyny leżak. Później mamy parasol. To nam się pojawia.
No trochę tych parasoli jest, ale najwięcej chyba jest kluczy. Mamy dalej łódź. Tutaj i na samym dole też mamy łódź. Kolejny symbol to kwiat. Ja nie kojarzę tutaj kwiata. Kwiata, nie wiem, jak się mówi. Dalej mamy motyla. Motyl na pewno był i się nie pomyliłam. Motyl jest tutaj. No i tyle.
To co? Klucz teraz.
No byłoby miło. A to niestety tylko słonik. No to wypełni nam troszeczkę. Tak. Już myślałam, że to linia, tu Biedronki nie było. Szkoda. Dobra, słonik jest też tutaj. Dwa słonie. Jeszcze tutaj. No i co?
Klucz, biedronka, korona. Dużo może wpaść. Ale nie serce.
Więc wpadnie serce, którego tutaj nie ma. No świetnie. Niestety tym razem zdrapki z numerem pierwszym nas zawiodły. No ale zobaczymy, jak będzie dalej.
Następna zdrapeczka jest z numerem 13, czyli teoretycznie powinna być pechowa. Jak będzie, mam nadzieję, że nie będzie pechowa, więc sprawdźmy, jakie mamy kolejne symbole. Mamy motyla. No to zacznijmy sobie od dołu. Mamy motyla w pierwszym rzędzie. W kolejnej zdrapce nie ma, nie ma. O, tutaj jest jeden. Później mamy w jeszcze jednej zdrapce. O, już jakby była moneta, to by coś było więcej. I to tyle. No to następny symbol to tęcza. W pierwszej nie ma, w drugiej nie ma, trzeciej nie ma, czwartej, piątej, szóstej. W całej zdrapeczce nie ma. Lipa. No to zobaczmy, może następny będzie nieco bardziej szczęśliwy. To jest księżyc. No i co? W ostatniej nie mamy. W następnej też nie ma, nie ma. Ale o, księżyc się przynajmniej pojawia na pierwszej.
Dobra, czyli jeden księżyc. No, troszkę do przodu. Dobra, następny to kwiat. Kwiat jest w ostatniej zdrapeczce. Nie, przedostatniej. Później nie ma. To tylko tyle. Coś nie zapowiada się zbyt ciekawie. No ale dobra, mamy kraba. No i krab na pewno gdzieś tutaj jest. Tylko pytanie gdzie? Tu nie mamy, nie mamy. Mamy pierwszego kraba. Później pierwszej. O, jeszcze jednego motyla. Nie zauważyłem. No i dobra. To sprawdźmy następny symbol. Jest to diament. No i diamenty są w ostatniej grze już i mamy co najmniej dwa. Później tutaj jeden. No na razie w każdej jest po jednym. Tu nie ma.
Nie wykakałeś.
Nie ma. No i po co się odzywałem? Dobra, to może lepiej nie będę mówić przy następnych symbolach. A tu mamy podkowę. Tu nie mamy, nie ma. Tu jest jedna. Tutaj jedna. Ale tu już się pojawia więcej u góry. Po dwie. W następnej też mamy dwie. I tutaj nie ma. Dobra, no to teraz fajnie, bo jakby słoneczko wpadło. A wpada serce. Też może być, ale
Zapełnia po prostu linię.
tak. Kilka ich tutaj jest. I to tyle. Serc. No to ostatnie symbole.
Moneta jakby wpadła, to by było super.
No dobrze, niech wpada. Popcorn.
No super.
Wiadomo.
Popcornu nigdzie nie ma, także możesz
Masakra. No to ostatni. Uratuje nas? Kości.
Fantastycznie. Też nie ma.
Elegancko. Ani jednej kości. Czyli jednak trzynastka okazała się pechowa. Jeszcze tylko dla pewności, chociaż nie wiem po co, żeby się dobić może. Tak. JTW. Czyli ja już na pewno przegrałem.
No trudno, jakoś to przeżyję. Musiałam tyle przeżyć przegranych, to i ty jakoś przeżyjesz. Dobra, szukamy słonia. Słoni trochę jest.
Tutaj też mamy słonia. Tutaj mamy słonia. Tutaj jeszcze trochę słoni jest. No i tutaj. W ogóle czy może się zdarzyć, że symbole takie same są w jednej linii? Chyba nie. Albo przynajmniej my jeszcze ani razu tak nie trafiliśmy. Balony. Balonów tu wcale nie ma. Dalej mamy łódź. Czy łódź jest gdzieś tutaj? Też nie ma nigdzie łodzi.
No widzisz, że próbujesz mnie naśladować?
Nie, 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 ja już mam wygraną, także nie, nie, tak się nie da. Biedronka, super, nie no, ale dobra, Biedronka jest tutaj. Żeby nie było, że wcale jej nie ma. A tu był jeszcze słonik.
Klapki niech wpadną.
Ale nie ma więcej biedronek, ja chyba nie widzę więcej biedronek. Mamy rower, którego nie ma. Super. Mamy arbuza.
Arbuz już jest.
Tak?
Tak.
Tu jest arbuz. I tu jest jeszcze na samym dole arbuz. Ale to by było na tyle. No to patrzmy, co jest dalej. Dalej mamy kwiatka.
Którego nie ma? Nie, jest.
Kwiatek jest tutaj na górze, mamy kwiatka. Ale to jest jeden, jedyny kwiatek. Jest ptak.
Taki dużo, 3 linie nawet.
No zaraz zobaczymy po kolei. Tutaj się ułożyły. Dobra, tu jest jeszcze ptak. Tu jest jeszcze. I to chyba tyle. O, tu było jeszcze słońce.
No to tak jak mówiłem, klapki, diament.
Do tego mamy rolki.
Chciałem coś na buty, to mam. Znaczy na nogi.
Mamy rolki. Tu też są rolki. Mamy rolki. Ok. No i dobra, ostatni symbol to wiatrak.
Czyli chyba jest coś, tak? Czy to już nie ta zdrapka?
Tu jest wiatrak.
Nie, to nie ta zdrapka.
Tutaj nie ma popcorn, diament.
I tu jest jeszcze na samym dole. No dobra, ale tak czy inaczej jedna linia jest, więc zobaczmy, co się pod nią kryje. A tutaj mamy 20 zł.
No i już jest fajniej.
Czyli dokładnie tak samo jak z krzyżówką, jest połowa. Także super. Nie mam pojęcia, jakie są kontrolne. T, T, T. No tak może być.
Prawdopodobnie.
Jest to prawdopodobne. Zatem nie ma nawet co podsumowywać, bo tak naprawdę tylko ta jedna zdrapeczka nam wygrała. I wygrała 20 zł, więc fajnie, że więcej niż zwrot.
Tak, no na całość daliśmy 40, więc równo połowa. Jak na nasze premiery dobrze.
Akceptowalne, <laughs> akceptowalne. Zresztą no, to zupełnie tak jak premiera krzyżówki, także tylko wtedy wygrałeś ty, tym razem wygrywam ja.
Tak, więc te droższe tak mają. A te. Czyli równowaga w przyrodzie jest zachowana?
Ale wiesz, co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze?
Nie.
Że ty nie drapiesz na co dzień krzyżówek, wygrałeś w krzyżówce, ja nie drapię na co dzień linii i wygrałam w liniach. Może to jest jakiś sposób, może powinniśmy się trochę pozamieniać.
Zamianka. Dobra.
No i ogólnie też przepraszamy, że ostatnio tak rzadko filmy wychodzą, ale mamy sporo pracy i po prostu nie ma kiedy się zabrać za nagrywanie, no ale obiecujemy poprawę. Mam nadzieję, że teraz już będzie tylko lepiej, więc mam nadzieję.
Trzymajcie kciuki za to, bo się przyda.
No i niedługo jakiś konkurs wypadałoby zrobić, bo już dawno nic nie było, więc kto wie, kto wie.
No. Może macie jakieś ciekawe pomysły, propozycje?
No to piszcie w komentarzach. A tymczasem dziękujemy Wam za oglądanie i zapraszamy na kolejne odcinki.